Cały czas ciężko pracujemy, przy, przy okres miesiąca już. Także intensywnie się przygotujemy razem tutaj wszyscy do walki. Jak wiadomo, od nas trzech zawodników walczy, także na wysokim poziomie idą przygotowania. No generalnie jestem przygotowany na wszystko. Jakoś tak specjalnie nie, nie oglądałem, nie przygotuję się pod niego, tylko przekrojowo całkowicie. Dużo znajomych przyjdzie, dużo swoich kibiców mam, także będę miał ostry doping. Generalnie cały czas przygotowuję się pod kątem stójki i parteru, jedno, jednakowo, nie tam jakoś specjalnie, że więcej stójka czy więcej parter. Także cały czas idę na równi. Fajna gala, bardzo super, super oprawa, także fajnie się walczy. Można powiedzieć, że super, super.